Witam serdecznie w kolejnym odcinku kanału AlarmySklep. Dzisiaj porozmawiamy sobie o urządzeniach do obsługi nadzoru systemu Perfecta 64M, o której mówiliśmy w poprzednim odcinku, tak więc zapraszam do krótkiej prezentacji. Wspomniałem o <clears throat> urządzeniach do obsługi nadzoru systemu Perfecta 64M, konkretnie tej centrali, ponieważ jej poprzednie wersje, które aktualnie oczywiście są w sprzedaży, jest to Perfecta 16, Perfecta 32 w wersji zarówno bez modułu do obsługi urządzeń bezprzewodowych, jak i z tym również modułem. Tak jak wspomniałem, Perfecta w poprzednim odcinku, <clears throat> Perfecta 64M ma możliwość rozbudowy o moduł urządzeń bezprzewodowych zarówno z Mikry, jak i ABAX 2, aczkolwiek musimy zwrócić oczywiście i przypominam, musimy zwrócić uwagę, że możemy zastosować <clears throat> tylko jeden kontroler w tym systemie. To, co trzymam w ręku, to <clears throat> nowa klawiatura INT KSG2R, mniejsza od swojego poprzednika KSG, tak? Tak więc troszeczkę inaczej wygląda. Jest to wersja biała, również występuje w wersji czarnej. <clears throat> Powiemy sobie troszeczkę o tej klawiaturze i przy okazji wspomnimy o tym, czym możemy obsługiwać system Perfecta 64M, a między innymi jest to właśnie ta klawiatura. <clears throat> Tak więc tu widzicie za mną pozycję w sklepie, naszym sklepie internetowym alarmysklep.pl systemu Perfecta i tu możecie sobie bliższe informacje na ten temat przeczytać, a my przechodzimy dalej do kolejnej części odcinka. Przeszliśmy do strony producenta satel.pl, gdzie również Was serdecznie zapraszam. I tutaj omówimy sobie urządzenia do obsługi nadzoru systemu Perfecta 64M, bo na tym aktualnie się skupiamy, na tej centrali. I tak jak widzicie, mamy tutaj Manipulatory oraz pilot i ekspander obsługi pilotów 433 MHz. Pilot MPT 350 oczywiście znamy, znajdują zastosowanie w Perfekcie 16 WRL oraz 32 WRL oraz w Mikrze, ponieważ MPT 300, tak, zostały wycofane i mamy teraz do obsługi tych systemów tą wersję pilota. Tutaj mamy manipulator PRFLCD, znany manipulator, tak samo wyglądający manipulator PRFLCD WRL, czyli wersja bezprzewodowa. Powyżej wersji bezprzewodowej mamy drugi manipulator bezprzewodowy PRFLCD A2. Czym się różnią? Oczywiście PRFLCD WRL pracuje na częstotliwości 433 MHz, czyli częstotliwość mikry. PRFLCD A2 pracuje z kontrolerami systemu ABAX 2 i o tym należy pamiętać, aby zastosować odpowiedni manipulator i pamiętać o tym, o czym wspominałem oczywiście w poprzednim odcinku, nie możemy łączyć systemu bezprzewodowego mikry i ABAXa 2. Jeśli chodzi o nowe manipulatory z klawiaturą dotykową, tutaj oczywiście mam w ręku wersję białą. Wejdziemy sobie w zakładkę tutaj wersji czarnej dla porównania. Oczywiście zdjęcie nam nie oddaje gabarytów tego manipulatora. Tutaj sobie możecie zobaczyć, jak on mniej więcej gabarytowo wygląda. Jest mniejszy od swojego poprzednika INT KSG. Popatrzmy, mamy tu oczywiście duży wyświetlacz podświetlany. Sprawdźmy, jakie systemy może on obsługiwać. System z serii Centrale, z serii Integra i Integra Plus, a także Centrala Perfecta 64M. Pamiętajcie, tylko i wyłącznie, jeśli chodzi o Perfektę, to tylko i wyłącznie centrala Perfecta 64M. Współpracuję z centralami z rodziny Integra, Integra Plus i tu mamy wspomniane, jaki minimalnie musi być zastosowany firmware w centrali. O tym pamiętajcie, że gdyby były problemy z podłączeniem tego manipulatora, oczywiście musimy zrobić aktualizację. I oraz współpraca z centralą Perfecta 64M, duży wyświetlacz graficzny z podświetleniem, wygaszacz z możliwością wyświetlania zegara, daty stanów elementów systemu, strefy wejścia, wyjścia oraz temperatur.
Tutaj mamy taką jedną opcję, jeśli chodzi o klawiaturę dotykową z podświetleniem. Obsługa gestu przesuwania, poruszanie się po menu i tutaj mamy taką piktogram ręki z wysuniętym palcem i strzałki w lewo, w prawo, góra, do góry, do dołu. Sterowanie systemem przy pomocy makropoleceń uruchamiających w centrali szereg różnorodnych funkcji, w tym automatyki budynkowej. Diody LED, klasycznie piktogramy podświetlane do sprawdzania stanu bieżącego systemu. Tutaj, jeśli odwrócimy klawiaturę, mamy tutaj troszeczkę więcej niż standardowo zacisków śrubowych. Manipulator posiada dwa programowalne wejścia przewodowe, obsługiwane tylko przez centralę Integra. Tak więc pamiętajcie, w Perfekcie niestety ta opcja działać nie będzie. Obsługa czujek typu NO, NC oraz czujek roletowych i wstrząsowych. Obsługa konfiguracji 2 EOL, EOL i 3 EOL, jeśli chodzi o centralę Perfecte, przepraszam, Integrę Plus. Programowalna wartość rezystorów parametrycznych, też ciekawa opcja i czasami przydatna. Dostępny w kolorze białym lub w kolorze czarnym, tak jak wspomniałem wcześniej. Dodatkową opcją tego manipulatora to wbudowany czytnik kart zbliżeniowych MIFARE. Niestety obsługiwany jest tylko przez centrali serii Integra do przyszłych zastosowań, tak więc na tą chwilę ta opcja nie działa, ale spodziewajmy się, że niedługo producent ją wprowadzi. Niestety nie wiemy jeszcze kiedy, ale spodziewajmy się, że taka opcja będzie. Pokrótce to wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do naszego sklepu internetowego alarmysklep.pl, gdzie znajdziecie centrale Perfecta 64M oraz manipulatory, nowe manipulatory KSG2R w wersji białej i czarnej. I to wszystko. Dziękuję za oglądanie odcinka i zapraszam Was do oglądania kolejnych. Do zobaczenia, cześć.